Cześć, słuchajcie, przychodzę ze skończonymi produktami. Jest to płyn do płukania Lensil o zapachu storczyka. Dziwne. I płyn do naczyń Palmolive, też o zapachu storczyka. Słuchajcie, a propos płynu do mycia naczyń, słuchajcie, to ja jestem 10 na 10 zadowolona i polecam Wam w 100% ten produkt. No on jest fantastyczny. Słuchajcie, zapach ma rewelacyjny, niewiele go potrzeba, żeby się pieniła gąbka, <clears throat> żeby dobrze umyć patelnię po przypalonej jajecznicy w letniej wodzie. Pachnie pięknie, nie wiem, czy już to mówiłam, ale pachnie naprawdę rewelacyjnie. To jest bardzo miły zapach. I taki, powiem Wam, że neutralny. Niby, że pachnie kwiatami, ale jest taki neutralny. Myślę, że ci, co nie lubią zapachu kwiatów, to jest też produkt dla nich. Nie wysusza rąk, o to też ważne, jak myjemy bez rękawic, bo ja myję bez rękawic naczynia, więc nie wysusza rąk. No i co? No i 10 na 10, także spoko. Lensil płyn do płukania, powiem Wam tak. Pachnie tak kremowo, tak pudrowo bym powiedziała. Taki puderkowo-kremowy zapach. Kwiatowy powiedzmy, ale no bardziej ten taki zapach pudrowy bym powiedziała, taki aż do nosa docierający, ale nie przytłaczający, także jest spoko. Nie pachną ubrania tak, jakbym chciała, czyli to nie jest takie wow, że wchodzimy do pomieszczenia i faktycznie pachnie w pomieszczeniu, bo praliśmy. Nie, wchodzimy do pomieszczenia i pachnie wilgocią, więc zapach się nie utrzymuje na tkaninach, jak wyjmujemy z pralki i jak schną, bo bardziej pachnie taką wilgocią. Ubrania też później w ogóle nie pachną, więc no tak, zero, zero zapachu. Powiem tak, no jakoś tak nie przemówił do mnie ten zapach. Takie no 3, 3,5 w maksie, naprawdę to taki już no maks, maks, maks. Także co, dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, pa pa.